Deus meus in te confido, labia mea laudabum te. Jesu agnus Dei, in te confido, audi voces te adorant, deprecantes anima meam levavi a te.
Współpraca między miastami trwa od 1990 roku. Organizowane są regularnie polsko-czeskie Dni Kultury Chrześcijańskiej pod hasłem Bądźmy rodziną.
To jest olbrzymia akcja, która się rozgrywa na długości prawie 300 km granicy polsko-czeskiej. Jej głównym hasłem i jakby celem, do którego dążymy, jest zawołanie Bądźmy rodziną. Także już 24 lata ta współpraca się rozwija. Do tej pory jest to prawie 1500 różnorodnych akcji społeczno-kulturalnych w wielu miastach polskich, czeskich, szczególnie na pograniczu, bo taka jest idea, żeby to pogranicze właśnie jednoczyło, łączyło Polaków i Czechów.
Rok 2012 był szczególny. Polsko-czeski plener artystyczny został poświęcony wielebnemu Gerhardowi. 20 artystów przez 2 tygodnie malowało miejsca związane z życiem i pracą księdza. Podczas inauguracji nastąpiło otwarcie wystawy prezentującej właśnie te prace.
Piękna wystawa, którą dzisiaj wszyscy uczestnicy uroczystości mogą zobaczyć, w której przypominamy właśnie postać mało znaną, a człowieka, który jako pierwszy w diecezji świdnickiej został wyniesiony na ołtarze.
Rok 2013 zapowiada się również bardzo ambitnie. Blisko 80 wydarzeń społeczno-kulturalnych, szczególnie na terenie Dolnego Śląska.
Będą to koncerty, konkursy dla dzieci i młodzieży, na przykład konkurs wiedzy o Polsce i Czechach w Ząbkowicach, konkurs Co wiesz o pograniczu w Nowej Rudzie, jak również bardzo dużo koncertów, spotkań, konferencji.
Ideą spotkania było połączenie wszystkich ludzi, a występy artystyczne miały na celu zachęcenie do wspólnego przeżywania kultury.
Goes like this, the four, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke.